trzydziestego listopada. Triumfalna hańba krzyża. Chrystus nie ofiarował wielokroć samego siebie. Podobnie jak arcykapłan wchodzi do świątyni co roku z cudzą krwią, gdyż w takim razie musiałby cierpieć wiele razy od początku świata. Ale obecnie objawił się On jeden raz u schyłku wieków dla zgładzenia grzechu przez ofiarowanie samego siebie. List do Hebrajczyków dziewięć, dwudziesty piąty i dwudziesty szósty. Nie należy przyjmować za pewnik, że do nieba powinno przyjmować się grzeszników. Bóg jest święty, czysty, doskonale prawy i sprawiedliwy. Jednak cała historia Biblii dotyczy tego, jak tak wielki i święty Bóg może i przyjmuje do swojej łaski brudnych, bezbożnych ludzi, takich jak ty i ja. Jak to możliwe? List do Hebrajczyków dziewięć dwadzieścia pięć mówi, że ofiara Chrystusa za grzech nie była taka, jak ofiary składane przez żydowskich arcykapłanów. Raz w roku wchodzili oni do świętego miejsca z ofiarami ze zwierząt, aby zadośćuczynić za grzechy ludu. Ale te wersety mówią, że Chrystus nie wszedł do nieba, aby wielokroć ofiarować samego siebie, gdyż w takim razie musiałby cierpieć wiele razy od początku świata. Hebrajczyków dziewięć dwadzieścia sześć. Gdyby Chrystus postępował według wzoru kapłanów, musiałby umierać co roku. A ponieważ grzechy, które muszą być zakryte, obejmują grzechy Adama i Ewy, to musiałby rozpocząć swoje coroczne umieranie przy założeniu świata. Jednak autor tego listu uważa taki scenariusz za niemożliwy. Dlaczego jest to nie do pomyślenia? Ponieważ sugerowałoby, że śmierć Syna Bożego jest słaba i nieskuteczna. Jeśli musiałaby być powtarzana raz po roku przez stulecia, to gdzie byłby triumf? Gdzie byłaby nieskończona wartość ofiary Syna Bożego? Zniknęłaby w hańbie corocznego cierpienia i śmierci. W krzyżu była hańba, lecz była to triumfalna hańba. Jezus wzgardził hańbą i zasiadł po prawicy tronu Boga. Hebrajczyków dwanaście dwa.
To jest Ewangelia chwały Chrystusa, który jest obrazem Boga. Drugi Koryntian cztery cztery. Modlę się, aby bez względu na to, jak bardzo jesteś bezbożny, jak bardzo ubrudzony grzechem, zobaczył światło tej chwały i uwierzył.